Dropshipping, jak stworzyć sklep internetowy bez magazynowania produktów. Rozdział pięć. Marketing i sprzedaż. pięć kropka jeden Strategie marketingowe dla sklepów dropshippingowych. Zagadnienia. pięć kropka jeden kropka jeden Marketing w mediach społecznościowych. pięć kropka jeden kropka dwa S E O, Search Engine Optimization. pięć kropka jeden kropka trzy E-mail marketing. pięć kropka jeden kropka cztery Marketing treści, content marketing. pięć kropka jeden kropka pięć Reklama płatna. pięć kropka jeden kropka sześć Marketing afiliacyjny. pięć kropka jeden kropka siedem Podsumowanie. Skuteczny marketing jest kluczowy dla sukcesu każdego sklepu internetowego, a zwłaszcza dla tych prowadzonych w modelu dropshipping. Dzięki odpowiednim strategiom możesz dotrzeć do większej liczby klientów, zwiększyć sprzedaż i zbudować silną markę. Dlaczego marketing jest ważny w dropshippingu? Konkurencja. Rynek e-commerce jest bardzo konkurencyjny, dlatego musisz wyróżnić się na tle innych sprzedawców. Zwiększenie świadomości marki. Marketing pomaga budować rozpoznawalność Twojej marki. Generowanie ruchu. Dzięki marketingowi możesz przyciągnąć większą liczbę odwiedzających do Twojego sklepu. Zwiększenie sprzedaży. Efektywne działania marketingowe przekładają się na wzrost sprzedaży. Popularne strategie marketingowe dla sklepów dropshippingowych. Wybór platform: Facebook, Instagram, Pinterest, TikTok. Każda platforma ma swoją specyfikę i docelową grupę odbiorców. Tworzenie wartościowych treści. Publikuj posty, zdjęcia, filmy, które angażują Twoich obserwujących. Płatne reklamy. Korzystaj z płatnych reklam, aby dotrzeć do szerszego grona odbiorców. Współpraca z influencerami. Współpraca z osobami wpływowymi w Twojej branży może przynieść szybkie efekty. Optymalizacja treści. Zadbaj o to, aby Twoje opisy produktów, artykuły na blogu i inne treści były dobrze zoptymalizowane pod kątem słów kluczowych. Budowanie linków. Zdobywaj linki z innych stron internetowych, aby zwiększyć autorytet swojej strony. Techniczna optymalizacja strony. Zadbaj o szybkość ładowania strony, strukturę U R L, mapę strony i tak dalej. Budowanie listy mailingowej. Zbieraj adresy e-mail swoich klientów, aby móc wysyłać im newslettery i promocje. Personalizacja wiadomości. Dostosuj treść wiadomości do zainteresowań odbiorców. Automatyzacja. Wykorzystuj narzędzia do automatyzacji e-mail marketingu. Blog. Prowadź bloga, na którym będziesz publikować artykuły związane z Twoją branżą. Poradniki. Twórz poradniki i przewodniki zakupowe. Studia przypadków. Opisuj sukcesy swoich klientów. Google Ads. Reklamuj się w Google, aby dotrzeć do osób szukających Twoich produktów. Facebook Ads. Twórz reklamy na Facebooku, aby dotrzeć do konkretnej grupy docelowej. Instagram Ads. Reklamuj swoje produkty na Instagramie. Współpraca z influencerami. Współpracuj z influencerami, którzy będą promować Twoje produkty w zamian za prowizję. Programy partnerskie. Uruchom własny program partnerski i zapraszaj innych do promowania Twoich produktów. Dodatkowe strategie. Marketing na platformach sprzedażowych, Amazon, eBay, Allegro. Marketing szeptany. Zachęcaj zadowolonych klientów do polecania Twojego sklepu znajomym. Event marketing. Organizuj konkursy, promocje, wydarzenia online.
Narzędzia przydatne w marketingu dla dropshippingu. Google Analytics, do analizy ruchu na stronie. Google Search Console, do monitorowania pozycji strony w wynikach wyszukiwania. Facebook Business Manager, do zarządzania reklamami na Facebooku. MailChimp, Klaviyo, do prowadzenia e-mail marketingu. Canva, do tworzenia grafik. Skuteczny marketing w dropshippingu wymaga kompleksowego podejścia. Połączenie różnych kanałów i narzędzi marketingowych pozwala dotrzeć do większej liczby potencjalnych klientów i zwiększyć sprzedaż. Pamiętaj, że marketing to proces ciągły, który wymaga regularnej analizy i optymalizacji. Dropshipping, jak stworzyć sklep internetowy bez magazynowania produktów. Rozdział pięć. Marketing i sprzedaż. pięć kropka jeden Strategie marketingowe dla sklepów dropshippingowych.